Jezu Chryste, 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 Jezu Chryste. Bang, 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 bang. Wiem, że to będzie dziś, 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 dziś. Wiem, że to będzie dziś, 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 dziś. Wiem, że to będzie dziś, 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 dziś. Wiem, że to będzie dziś, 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 dziś. Patrzy Jezus na mnie z góry, tak jak ole, ole, ole.
Patrzy Jezus na mnie z góry, ja wspinam się akurat na góry, akurat na góry.
Akurat na góry, jaki ja jestem dzisiaj ponury. Wracam ze szkoły, modlę się za mnie, kurwa mać, kuzi, co ty zdrecę, ej, bang, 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 bang. Boże zdrowy, przepraszam ciebie, wiesz za co, kurwa, wiesz, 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 wiesz.
Wiesz, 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 wiesz. Kiedy patrzę na góry, to poniżej mam duże dziury. Patrzy tylko na mnie jedna eleczka w kółeczku. Kiedy ona mówi mi, czemu ja patrzę na nią z góry, ale pochodzę po górach.
To po, góra, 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 wchodzę ja dziś po górach, góra, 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 wchodzę ja dziś po górach. Przepraszam cię, Jezu, za moje grzechy, ale nie wiem, jak mam zachować. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że to jest fajna piosenka, bo to Boże Święty. Kurwa, o Boże Święty!
O Boże Święty, przepraszam Cię za grzechy. Każdy mówił mi jeden raz, każdy mówił mi jeden raz, stwórz tą piosenkę, a ja miałem wyjebane i stworzyłem na dziewczynkę.
Wiem, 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 wiem. Ej, ej, Jej, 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 jej. Ej, Boże, przepraszam cię za grzechy. Przepraszam cię za grzechy moje, odpuść mi dzisiaj, proszę ciebie. Proszę ciebie, kocham cię, Boże mój Jezu.
Yo, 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 yo. Kończy się bit, patrzy na mnie z góry. Kończy się bit, nara mordeczki.